Cześć, witaj na kanale Akademii Świadomości Ciała w pierwszym odcinku z serii FizjoPodcast, gdzie dwaj wasi ulubieni fizjotuberzy i Paweł Malicki
Michał Sternak powiedzą dzisiaj o ważnym elemencie każdej terapii, czyli o wywiadzie, o tym, jakie są takie kluczowe elementy, takie kamienie milowe, których nie wolno pominąć, przynajmniej z naszej perspektywy, a nam to naprawdę świetnie działa od wielu, wielu lat w gabinecie. Kamienie, których nie warto i nie wolno pominąć, ponieważ one robią różnicę naprawdę w każdej terapii i pozwalają, żeby pacjent poprawiał się nie tylko z poniedziałku na wtorek, ale i z roku na rok, a jest to naprawdę kluczowe. Witaj w serii FizjoPodcast. To przestrzeń stworzona przez fizjoterapeutów.
dla fizjoterapeutów i innych pasjonatów pracy z ciałem, gdzie wspólnie mając czterdzieści pięć lat doświadczenia, dzielimy się z wami naszymi tajnikami z pracy gabinetowej.
Zapraszamy do oglądania. Ten podcast powstaje dzięki The Five Energy Therapy, szkoleniu dla fizjoterapeutów, które łączy neurofizjologię, psychosomatykę i energetykę pięciu przemian, tworząc spójny model globalnej pracy z pacjentem.
Zbierając wywiad, tak naprawdę kluczowe jest to, żeby umieć zadawać odpowiednie pytania, tak żeby już na samym początku móc rozpocząć proces diagnozowania. I gdy trafia do nas pacjent z bólem, no to wiadomo, że ważne jest to, aby ustalić te priorytety, kiedy, z jaką intensywnością, dlaczego ruch ma znaczenie lub też dlaczego pacjent odczuwa dolegliwości bez jakiejś konkretnej aktywności ruchowej, najczęściej w spoczynku.
Dokładnie.
I z perspektywy wnioskowania klinicznego jest to niezmiernie istotne, żeby, żeby to zrozumieć. Tak? Jak ty w codziennej praktyce to robisz, no bo każdy z nas ma jakieś sposoby, tak?
Tak.
Ja pewnie trochę inaczej, ty trochę, trochę inaczej na, na te testy i, i badania, badanie pacjenta patrzysz.
Można powiedzieć, że każdy ma swój przepis na bigos. E, tak jak każda gospodyni, prawda, i u której byś nie zjadł bigosu, to on zawsze jest troszeczkę inny, ale nazwę ma jedną. E, I mniej więcej coś takiego, mam wrażenie, jest też w gabinecie. To jest tak, że są pewne kamienie milowe. Te kamienie milowe muszą się odbyć na terapii, ponieważ jeśli padną pewne pytania, to jasne, że pewnych rzeczy nie, prze, nie przegapimy, nie przeoczymy. Stąd ja mam właśnie zawsze taki, taki, taki mechanizm, taki, wiesz, taką strategię, że kiedy siada pacjent u mnie w gabinecie, to oczywiście od przywitania się i sakramentalnego, w czym mogę panu pomóc, a nie w czym panu dole, co panu dolega, bo to jest bardzo, bardzo ważne, ale o tym może kiedyś, kiedy indziej, dlaczego, dlaczego też to ma znaczenie i jak zadajesz to pierwsze pytanie.
To bardzo istotne jest zrozumienie dynamiki i mechaniki objawów, tak? Z czym one się łączą. I teraz warto zacząć ustawiać sobie cały ten proces badania, zadawania pytań, tego wywiadu w postaci takiego lejka, tak? Od ogółu do szczegółu, tak żeby później na samym końcu z tego lejka wypadły nam no, dosłownie takie trzy cztery główne informacje, które będziemy w stanie później zweryfikować, kiedy pacjenta sobie już będziemy badać ruchowo, będziemy go badać palpacyjnie. Natomiast sam ten, ten moment zbierania wywiadu jest bardzo istotny i chodzi też o to, żebyśmy nie, nie tracili za dużo czasu na ten wywiad, żeby on się nie rozwlekał, nie był jakiś taki, bym powiedział, o wszystkim i o niczym, choć czasami są pacjenci, których troszeczkę trzeba posłuchać i też y, mam takie momenty, że okej, dobra, stwierdzam, to jest dla pacjenta ważne, pewne rzeczy na razie odstawiam na chwilkę, żeby pacjent miał poczucie, że jest wysłuchany i to też jest charakterystyczny rodzaj pacjenta, który tego potrzebuje, ale w większości przypadków są takie, bym powiedział, trzy, cztery główne osie, wokół których się trzeba, trzeba poruszać. Czyli pierwsza oś, oś, która, która związana jest z objawami, to jest temat, kiedy pojawiają się dolegliwości bólowe. I teraz pierwsza rzecz to jest, czy one są związane z jakimś ruchem, czy one są związane z bezruchem. Bo zupełnie inny mechanizm, patomechanizm będzie związany z tym, że na przykład ból kręgosłupa pojawia się po chodzeniu, pojawia się po bieganiu, pojawia się, nie wiem, po siłowni, prawda? A zupełnie inny patomechanizm wynika z stałej pozycji. Budzi mnie o trzeciej nad ranem, prawda? Ból pleców. Albo jeśli poleżę więcej niż piętnaście minut, zaczynają mnie boleć plecy, tak? Ten sam ból, a zupełnie inne przyczyny mogą, mogą z tym się wiązać. Więc myślę, że warto, żebyśmy tutaj trzy zdania jeszcze na ten temat powiedzieli. Jak różnicować właśnie? Boli mnie, kiedy się ruszam, a boli mnie, kiedy się nie ruszam. Co od razu mi to mówi? Jak mogę to zinterpretować?
No właśnie, i każdy będzie w inny sposób na to, na to zwracał uwagę. Ja na aktywność ruchową zawsze patrzę z perspektywy tego, jaki to jest wzorzec ruchu. Czy to jest na przykład trening siłowy, gdzie tak naprawdę można powiedzieć odbywają się ruchy jednopłaszczyznowe, jednokierunkowe, tak, no bo ktoś albo wyciska na klatę, albo robi przysłowiowego bicka, więc jest to zupełnie inny wzorzec ruchu.
Mhm. Tak, tak.
Natomiast jeżeli pojawia się problem przy bieganiu, problem przy na przykład wspinaczce sportowej, gdzie zupełnie mamy inny schemat wykonywania tej aktywności, gdzie zaangażowane jest wiele tak naprawdę płaszczyzn ruchu i te pozycje potrafią być naprawdę ekwilibrystyczne.
Tak.
I, i czasem jest tak, że właśnie Klient mówi o tym, że, że ten ból pojawia się tylko i wyłącznie w tej jednej dziwnej pozycji, kiedy się ustawię tak, tak i tak, to wtedy zaczynam to czuć, tak? A w normalnym funkcjonowaniu mi to nie przeszkadza. Więc jeżeli, jeżeli bierzemy pod uwagę aktywność ruchową, to ja też właśnie to różnicuję pod kątem, czy jest to jakiś prosty mechanizm jednokierunkowy, tak jak się na przykład poschylam w ogródku, czy właśnie jest to mechanizm związany z jakąś aktywnością sportową. I dla mnie jest to, jest to wskazówka taka, że jeżeli wykonuję złożony gest ruchowy, to bardzo często będę zwracał uwagę przede wszystkim na końcówki ciała. Dlaczego? Bo wiemy z neurofizjologii i organizacji ruchu poprzez, poprzez centralny układ nerwowy i przede wszystkim obwodowa organizacja to jest system powięziowy, że ta organizacja zaczyna się od dłoni, od stopy, czy, czy nawet od, od głowy w niektórych przypadkach, więc automatycznie będę myślał przede wszystkim o, o tym, aby zbadać ten obszar, obszar ciała.
Tak, systemu powięziowego.
Natomiast jednokierunkowe ruchy siłowe, które mamy przede wszystkim właśnie w takich sportach siłowych, czy też kiedy idziemy na siłownię i próbujemy sobie coś poćwiczyć, trochę żelastwa poprzerzucać, no to wtedy jednak myślimy o tym, przynajmniej ja, w, w kontekście centralnej stabilizacji, co się dzieje na tułowiu, bo ten ruch jednak będzie wiązał się z tym, że najpierw muszę ustabilizować całe moje ciało, a później wykonać daną aktywność.
Tak, tak.
Więc zmienia się w ogóle optyka, gdzie może znajdować się potencjalne źródło problemu.
I kolejna jeszcze rzecz, która jeszcze występuje przed tą, tym zróżnicowaniem, to sama kwestia, że jeśli objawy pojawiają się przy ruchu, to znaczy przede wszystkim, że narząd ruchu będzie tutaj zaburzony jako pierwszy podejrzany, tak? To jest jakby tutaj bardzo istotne. No i druga kwestia jest, jest też taka, że jeśli boli mnie przy ruchu, to umówmy się, że zdecydowanie, zdecydowanie bardziej aktywne w trakcie ruchu są kończyny niż tułów, prawda? Więc, więc też te zaburzenia na poziomie kończyn górnych czy kończyn dolnych będą tutaj istotne. I na to właśnie, gdzie szukać tych zaburzeń, będzie miała kolejna kwestia, o której za chwilę, za chwilę powiemy, ale to jest bardzo, bardzo istotne, żeby mieć to, to, to zróżnicowanie, tak? Czy boli mnie przy ruchu, czy w bezruchu, a jeśli już jest to ruch, to jaki to jest ruch, tak? Jaki rodzaj? I jeśli wiem, że tutaj przy tej aktywności pracują kończyny dolne bardziej, tak, no to jasne, że tam mogę, mogę szukać tych przyczyn, tak? Jeśli tu pracują kończyny górne, to jasne, że tutaj mogę szukać innych przyczyn. Ale jest jeszcze kolejna kwestia, też bardzo, bardzo istotna, czyli stałość, niestałość objawów, czyli można powiedzieć, czy ból jest ciągły, czy ból jest nawracający. To jest też kolejna bardzo ważna, bardzo ważna kwestia.
I znowu pytanie, tak? Czym tak na dobrą sprawę jest ból stały? Czy to jest moment, kiedy ja się schylam i za każdym razem, kiedy się schylam, to mnie boli? Czy to jest ból stały? Czy ból stały to jest taki, który cały czas jest, dwadzieścia cztery godziny na dobę? Więc to tak, to jest filozoficzne, <laughs> filozoficzne pytanie i ja jako ból stały interpretuję właśnie ból, który jest ciągły, tak?
To jest niemalże filozoficzne pytanie.
Nie, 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 nie ustępuje nawet na chwilę, on może mieć zmieniającą się amplitudę, natomiast, natomiast nie, nie znika, bo co mi to mówi? Że mamy tutaj do czynienia z czynnikiem chemicznym, tak? Jest stan zapalny, który po prostu jest. I to daje mi również pewne informacje dotyczące tego, że stan zapalny nie zniknie mi w przeciągu dwudziestu, trzydziestu czy czterdziestu minut terapii. To jest niemożliwe po prostu, bo, bo taka jest fizjologia. I teraz moja procedura terapii, moja cała strategia powinna być przede wszystkim nastawiona najpierw na to, żeby ten stan zapalny wyciszyć, żeby stworzyć warunki w tym rejonie, aby ten stan zapalny jak najszybciej się mógł odbyć i ciało mogło wrócić do pewnej, pewnej równowagi. I to jest jakby też istotne. Natomiast temat związany z powtarzającym się cały czas tym samym bólem przy tym samym ruchu jest związany z tym, że dokładnie ten ruch powoduje podrażnienie tej konkretnej tkanki. I oczywiście, jeśli ja dojdę do tego, gdzie jest źródło tego podrażnienia i je usunę, to spodziewam się tego, że po terapii ten ból zniknie. Tak? I bardzo często mamy takie sytuacje właśnie, że w ciągu jednej sesji potrafimy usunąć ból, który, który ktoś miał na przykład kilka miesięcy przy każdym sięganiu do góry albo przy, przy każdym schylaniu. Tak? Jest to, jest to coś zupełnie normalnego.
Tak, i okazuje się, że na przykład przecięty palec w przeszłości jest odpowiedzialny za to, że próbując sięgnąć do, do górnej szafki, pojawia się ból na poziomie obręczy barkowej i tak naprawdę dopiero praca, która będzie ukierunkowana na, na to miejsce, które było bezpośrednio uszkodzone, przyniesie rezultat. I to jest dokładnie przypadek mojego pacjenta, który trafił do mnie z bólem w okolicy, w okolicy łopatki i okazało się właśnie, że piąty palec po stronie zewnętrznej tutaj ma taką piękną bliznę po dosyć głębokim przecięciu i szyciu tego, tego palca i tak naprawdę nikt na to nie zwrócił wcześniej, wcześniej uwagi.
Mhm.
Wszyscy, którzy z nim pracowali, przede wszystkim skupiali się na obszarze, gdzie odczuwał te dolegliwości, więc, więc ta łopatka, Staw ramienny, czy też obojczyk i szyja przede wszystkim były brane pod uwagę, ale tak naprawdę właśnie kluczowa informacja to była kwestia związana z tym, że okej, jak ruszam barkiem, to, to jest, nie jest tak źle, ale jak muszę wykonać jakiś precyzyjny ruch, jak muszę coś chwycić, jak muszę po coś sięgnąć i ściąganie tego powoduje nasilenie tych dolegliwości, to był ten moment, kiedy tak naprawdę dało mi to do myślenia, że jeżeli ten ruch nasila dolegliwości, jeżeli to jest ten mechanizm, to coś musi się wiązać z organizacją tego ruchu, a wiemy, tak jak już wspomnieliśmy wcześniej, że ta organizacja złożonych gestów ruchowych zaczyna się od dystalnych elementów naszego, naszego ciała, więc wtedy dopiero tak naprawdę dostrzegłem tę, tę bliznę i o, a co tu masz, mój drogi?
Tak, tak.
Bo zapomniał o tym w ogóle wspomnieć podczas wywiadu, bo to było lata świetlne, jak on to nazwał temu. W związku z tym a tam palec to, to palec, nic, nic ważnego. Okazało się właśnie, że ten palec był tak naprawdę kluczowym aspektem w rozwiązaniu jego, jego dolegliwości. I myślę też, że kiedyś w serii naszych odcinków warto, żebyśmy poruszyli temat urazów. Co jest urazem, a co tym urazem nie jest.
Tak. Co nie jest. I też temat <laughs> właśnie końcówek ciała, bo końcówki ciała rządzą w fizjoterapii w moim gabinecie. To jest naprawdę coś, co po prostu jest zawsze. Nie robię nigdy praktycznie terapii, nie pracując na, na końcówkach ciała. Także to jest, to jest też coś, co, co naprawdę, naprawdę robi różnicę. I w aspekcie, w aspekcie jeszcze właśnie zbierania wywiadu, kolejny kamień milowy, już zaczęliśmy o tym troszkę mówić, to znaczy właśnie historia pacjenta, tak? To jest też kluczowe. Najstarsze rzeczy, które się wydarzyły w dzieciństwie i to niekoniecznie muszą być urazy, czasami to na przykład nawracające, nawracające anginy, czy nawracające zapalenia płuc, czy czasami pół dzieciństwa spędziliśmy u lekarza z bólami brzucha, prawda? To powoduje, że pacjent tak na dobrą sprawę pokazuje nam w trakcie wywiadu, gdzie możemy szukać no, takich potencjalnych źródeł dysfunkcji, prawda? Napięcia, zaburzenia, jak, jakichś restrykcji tkankowych. No i też jest to istotne, żeby odpowiednio to, to pozbierać i odsiać to, co jest według nas ważne, od tego, co jest mniej ważne, tak? I, i ta hierarchia ważności tutaj jest powiązana bardzo mocno z reprezentacją danej części ciała w układzie nerwowym, a ponieważ właśnie końcówki ciała tą reprezentację mają największą, no to czasami wydaje się, że rozcięty kciuk to, to, to nic, a okazuje się, że, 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 że jest rzeczywiście, rzeczywiście bardzo, bardzo istotny.
Tak, czy piąty palec.
Więc to jest kolejny z ważnych, z ważnych elementów. Co jeszcze ty masz takiego, powiedzmy, charakterystycznego, co zawsze jakby na, na, na terapii musisz odhaczyć w gabinecie, że, że to jest To jest ważny element całości.
Ważnym elementem całości dla mnie to są zawsze okulary, aparat na zębach i tak jak wspomniałeś, różne choroby w dzieciństwie, czyli kwestie związane z uszami.
Mhm.
Zawsze pytam o uszy, zawsze pytam o aparat na zębach i zawsze pytam o, o okulary i później to weryfikuję w dalszym procesie badania, czy na przykład perspektywa problemu mechanicznego nie wiąże się z nieprawidłową funkcją stawu skroniowo-żuchwowego, czy być może napięcie na poziomie głowy w obrębie uszu nie jest tym napięciem, które rzutuje na, na całą resztę ciała, jeżeli ktoś mi mówi, że w dzieciństwie miał przewlekłe zapalenie uszu.
Mhm.
To jest dla mnie niezmiernie istotne, no bo tak jak powiedziałeś, ta reprezentacja korowa, ten słynny homunculus jest, jest naprawdę bardzo pomocną i wartościową informacją pokazującą tak naprawdę, co dla naszego mózgu ma kluczowe znaczenie w funkcjonowaniu i odbieraniu informacji ze świata zewnętrznego.
Tak, kolejna ważna rzecz, którą też ja zawsze staram się wyłapać i, i, i wyczulam siebie w trakcie zbierania, zbierania wywiadu, to są tacy pacjenci, którzy nie potrafią dokładnie opisać swojego bólu. Nie? Wie pan, no, boli mnie raz tu, raz tu, czasami to jest, czasami nie ma, a czy jakiś konkretny ruch? No czasami tak, czasami nie. I to jest dla mnie też taka właśnie lampka alarmowa, która się, która się zapala, która mówi mi o tym, że to nie jest problem typowo mechaniczny, że tutaj narząd ruchu jest jedynie odbiorcą pewnego, pewnego napięcia, ta kompensacja w całym systemie powięziowym.
Czy pewnym ratownikiem tak naprawdę.
Tak, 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 dokładnie. To jest też tak, jak można powiedzieć, w zimę zasypie wszystkie drogi, to są właśnie drogi pierwszej, drugiej czy trzeciej kolejności odśnieżania. I teraz drogi pierwszej kolejności odśnieżania są jakby no pierwsze właśnie oczyszczane i w naszym organizmie te drogi pierwszej kolejności odśnieżania to są właśnie drogi związane z komunikacją w naszym ciele, drogi trzewne, bo to jest przede wszystkim oddychanie i to jest krążenie, tak? To są te, te dwa mechanizmy, które jeśli zostaną zaburzone, to umówmy się, umieramy dosyć, dosyć szybko. Natomiast narząd ruchu to można <laughs> powiedzieć trochę tak jak drogi powiatowe czy gminne i, i bardzo często właśnie tam nasz organizm odsyła pewne napięcia, dostosowuje bark, dostosowuje łokieć, dostosowuje biodro do tego, co się dzieje na poziomie narządów wewnętrznych i właśnie ta kompensacja trzewno-somatyczna, jak my ją nazywamy, czyli kompensacja, która przechodzi z narządów wewnętrznych zaburzonych, już teraz abstrahując, czy one są zaburzone z tym, tym, że pacjent na przykład się źle odżywia, czy pacjent ma stres związany z konkretnymi emocjami, które atakują dosłownie i tworzą się w tych narządach. To już jest jakby inny temat, ale takie objawy wskazują mi przede wszystkim, że Ten pacjent po pierwsze może nie być pacjentem prostym, to nie będzie na zasadzie, że ja coś nacisnę, coś delikatnie pociągnę, uwolnię jakąś jedną strukturę i nagle jest wow, Boże, jak pan to zrobił. Tylko to będzie pewien proces. Ten proces wymaga zaplanowania pewnej, pewnej ilości terapii, ale też wymaga zaangażowania pacjenta i zmiany pewnych schematów, w których te, ten pacjent funkcjonuje. I to też jest jakby moment, w którym ja wiem, że będę potrzebował z pacjentem podpisać w cudzysłowie pewną umowę terapeutyczną, że dzisiaj to jest tak i tak, ja to widzę tak i tak, według mnie to wygląda w ten sposób, to wygląda w ten sposób, przyczyny są tu, tu i tu i teraz, żeby za pół roku było inaczej, potrzebujemy tego, tego i tego, prawda? I ja deklaruję się, że zrobię to, ale pan czy pani, no jednak też musi się zdeklarować, że zrobi też parę rzeczy i wtedy wiemy, że za pół roku, kiedy się spotkamy, powiedzmy, nie wiem, na czwartej, piątej czy szóstej sesji, ta no, wizja zdrowia i ten moment, w którym się spotykamy, to już nie będzie ten ból przy każdym schylaniu, czy, czy, czy ból związany właśnie z tym, że raz mnie boli w lewym, raz mnie boli w prawym boku, raz mnie boli bark, raz mnie boli, raz mnie boli głowa. To jest bardzo, bardzo według mnie istotne i łączy się właśnie z emocjami. O te emocje powiedz mi jeszcze, jak, jak pytasz pacjentów.
O emocje to tak naprawdę zawsze warto zapytać i jeżeli pojawia się jakaś dolegliwość, to ja właśnie to odnoszę do jakiejś stresującej sytuacji, czyli jeżeli taki ból pleców, ból szyi, ból ramion pojawił się bez jakiejś konkretnej przyczyny, czyli obudziła się pacjentka czy pacjent i zaczyna odczuwać dolegliwości bólowe, których dzień wcześniej w ogóle nie było, więc wiadomo, trzeba zapytać, a jak pani spała, czy ten sen był regenerujący, czy, czy być może jakieś niefortunne ułożenie. Jeżeli nic takiego mechanicznego, powiedzmy, co może wpłynąć na, na pojawienie się tych dolegliwo-, tych dolegliwości się nie pojawia, no to pytam wtedy, czy być może nie ma jakichś stresujących sytuacji, które pokrywałyby się z pojawieniem tych, tych dolegliwości, czy być może tak naprawdę ciało nie jest tym znowu właśnie ratownikiem, który próbuje ratować sytuację w kontekście pewnego zaburzenia homeostazy w naszym organizmie. I tutaj też dla mnie istotną kwestią jest dopytywanie się o porę, kiedy występują te dolegliwości, czyli bardzo mocno zwracam uwagę na cykl dobowej aktywności poszczególnych narządów z medycyny chińskiej, a tutaj ten cykl dobowy tak naprawdę, można powiedzieć, jest już naukowo udowodniony, bo, bo Nagroda Nobla została przyznana za odkrycie właśnie tego cyklu dobowego, więc jest to niezmiernie ważna dla mnie i pomocna kwestia, którą wykorzystuję w codziennej, w codziennej praktyce.
Tak.
I teraz jeżeli wiem, że ból pojawia się zawsze o konkretnej porze, wiem, że pacjentka na przykład boryka się z czymś trudnym, co na przykład określę jako nie do strawienia przeżycie.
Mhm.
I zawsze jest to rano, do tego nie ma apetytu, do tego pojawia się na początku ból, ból brzucha, a później dołącza się do tego ból szyi i ciężko jest głową odwracać, kiedy rano jedzie do pracy samochodem i musi się rozejrzeć. To tak naprawdę można w bardzo prosty i szybki sposób połączyć kropki ze sobą i zdecydować na tej podstawie, gdzie szukać rzeczywistego źródła problemu.
Tak, tak, tak. Tak, kiedyś jeden z posłów powiedział w jednym z też z kanałów na YouTubie, kto jest uważny, ten łączy kropki. I te kropki właśnie warto łączyć, warto zbierać właśnie te, te informacje z różnych jakby właśnie źródeł, je, je poskładać do kupy, bo tak na dobrą sprawę chodzi o to, żeby pacjent się poczuł lepiej, tak? On nam, on nam za to płaci. Bardzo często jest tak, że pacjent nie wnika w to, co my z nim zrobimy, tak? To naszym zadaniem jako terapeutów jest zrozumienie tego, tego przypadku, z czym się dany ból wiąże, bo do nas jako do fizjoterapeutów najczęściej przychodzą pacjenci z bólem, ale my rozumiemy, że ból to jest tylko taka lampka jak na desce rozdzielczej w samochodzie, a za tym stoi bardzo, bardzo wiele różnych mechanizmów. No i właśnie to zbieranie informacji, te pierwsze dziesięć minut, jakie poświęcamy w gabinecie na to, żeby się rozeznać w temacie, robi różnicę. Czasami ja nawet mówię, warto poświęcić nawet dwadzieścia minut na tą rozmowę, żeby pewne rzeczy zrozumieć, bo potem jesteś w stanie dużo szybciej odnaleźć te dwa, trzy kluczowe miejsca w ciele pacjenta, tak żeby je wyregulować, już abstrahując od konkretnych technik, bo technik fizjoterapeuci znają tysiące i są, i są świetnymi terapeutami, natomiast nie chodzi o samą technikę, chodzi o zrozumienie, gdzie tą technikę przyłożyć, tak? I to wtedy naprawdę, naprawdę działa genialnie.
Dokładnie tak, więc moi drodzy, dajcie znać w komentarzu, w jaki sposób wy przywiązujecie uwagę do tego, aby zbierać wywiad, jak różnicujecie, co jest dla was ważne i kluczowe w procesie diagnostycznym. Dzielcie się z nami waszą wiedzą, tak jak my dzielimy się z wami, a to też będzie dla nas bardzo ciekawa inspiracja do tego, aby tworzyć nowe, nowe odcinki dla was i dodatkowo przekazywać wam cenne informacje.
Tak, nasza seria FizjoPodcast jest serią dla Was, dla fizjoterapeutów i innych terapeutów pracy z ciałem, osteopatów, trenerów personalnych, masażystów. I też dzielcie się z nami w komentarzach, jakie Wy macie sposoby. Właśnie w kontekście zbierania wywiadu może macie jakieś ważne jeszcze inne pytania, które być może nam też by pomogły, bo cały czas się uczymy, tak to, tak to wygląda. Doświadczenia mamy sporo, ale ja za każdym razem, kiedy mam jakiegoś trudniejszego zwłaszcza pacjenta, już jestem podekscytowany, czego ja się tutaj na tej terapii nauczę i to jest, to jest genialne w naszej, w naszej pracy. Ktoś mi kiedyś powiedział i zdałem sobie sprawę, że ma rację, że my wykonujemy najlepszy zawód na świecie, ponieważ pomagamy ludziom, cały czas się rozwijając i jednocześnie zyskując świadomość, dbamy również o siebie, więc to jest naprawdę niesamowite, więc kochani, cieszymy się, że razem z nami też ten zawód wykonujecie, bo jesteśmy fajną grupą zawodową.
Dziękujemy za dzisiaj. Zapraszamy do oglądania i do spotkania się z nami w kolejnym odcinku serii FizjoPodcast. Do zobaczenia.
Trzymajcie się. Cześć, cześć.